Witamy czat. Witam widzów. Czwarty dzień strumyka.
Siema YouTube.
Po prostu Tomoek tylko 2300 punktów.
Jestem. Napisałem do czarnego, co dziś jadł.
Haha.
O, jest dwóch.
Ciągle ZW, mój piksel.
Daj mu się wypalić na czas kampanii. <laughs>
Jeden mam wygrane i mam 2 miliony kostek z powrotem.
Ja by było 2200 około, nie?
Nie pamiętam, czekaj, ile było, jak sprawdzić. Dziennik, surowce przemysłowe. Nie. Jak 1 listopada robiłem rezerwę, był 1 918 000.
No wiem, ale na pewno ponad 2 miliony było.
Było. Było 2 miliony, tu 95 tysięcy, 93, tak.
Powiedz mi, jak oni robią osobiste punkty sławy 14 tysięcy na tym etapie.
Ogólnie, Darek, patrzyłem, najlepszy klan na poprzednich manewrach. Pierwszy reset zrobili po 4 dniach na 67 etapie.
Kurwa, to jest, nie? To jest nieprawda. Oni mogliby przestać grać na inne konta, wchodzić i przez cały tydzień, kurwa, z 4 czołgi zrobić, kurwa, i to z palcem w dupie, tak patrząc to nawet nie, po 2 dniach może za każdym razem komuś na konto wchodzić i grać jego kontem.
No.
Bo to jest, kurwa, nie, no.
No. Możliwe, to tak nawet robią, tylko że po prostu za kasę, nie?
Tak, tak.
No to na pewno tak powiem, to na pewno tak jest. Tak samo jak widziałem, coś tam się wyświetla na Facebooku, kurde, że ktoś...
Boostery, no. No.
Boostery nawet na same te Draweki i te Blackrocki, nie? Kurwa, już piąty post chyba widziałem, że wbił mu w Draweka, Blackrocka.
Kurwa, masakra.
No. Kasę robią na tym, jak to kurwa. To, a ciekawe jakie ceny są ogólnie za to.
No.
No.
Bilety mają 500 punktów już.
Patrzmy pany, mówię, jeden magazynek się starajmy grać, tak? I jeden taki mutant mega ciężki też maksymalnie, jak będzie taka możliwość. Te deki na samym końcu to jest... No dzik jeszcze okej, ale takie trójki czy coś to jest niegrywalne. Takie wolne pojazdy.
Takie jeden z mobilniejszych TD-ków to jeszcze git, no. A jak Badgerów w ogóle klasyfikujemy? To taki ala mobilny, taki ala chatek?
No tak, taki dzik jest okej, no E4 jest okej, tak. Ale 3 to już w ogóle nie jeździ.
No tak.
No i nie bierzmy takich śmieci.
No chyba, że nie będzie czym grać, to bierzemy wszystko.
O, no tak.
Oby nie, dzisiaj jest wielki dzień.
Owe, no.
Beskar jest w Rojmach w tej akademii?
Serio?
No, pokazuję, jego ma znajomych. Beskar jest w Rojmach w akademii.
A gra kampanię nie wiesz?
Nie, raczej nie, bo jest AFK. Ja się nie ma go w ogóle na grze.
10 października ostatnia bitwa.
A, faktycznie, no.
A jest listopad. Jaki Rojmach? On bez klanu jest. Chyba że to nie ten Beskar.
Nie, mi pokazuje, że jest ten. W Rojmach.
Czekaj, ile bez... No Beskar dużo bitew. No 112 tysięcy, no to on. To nie bez klanu jest. No kliknij może, bo wiesz, może ci się nie odświeżyło coś.
No, możliwe, no.
Kurwa, Beskar 112 tysięcy chyba drugiego
Faktycznie chyba ta.
No.
takiego nie ma, nie?
Bez klanu jest, no.
<laughs> Z kitu.
Dobra, to my tu pitu pitu, a zostało... Ile? 46 sekund. Do czwartego dnia tej spierdoliny.
Pamiętam skład Beskara kampanijny. Było.
No.
Było coś takiego.
Kurwa, Andrzej Kalbo od niej lepiej zagrał. To...
Nie wiem, o co chodzi z tym ziomkiem Kuba, oni na innym chyba nie grają też na Discordzie.
Chyba tak. No.
Nie wiem, o co chodzi ludziom, szczerze.
Że źle tu jest?
Discord jest... A niestety skład rezerwowy się nie zebrał, widzę.
No jest Rambo przecież tam siedzi, kurwa, chuj wie gdzie.
Potrzebuję, ziomek Kuba potrzebuje jakiegoś jednego osobnika na
Nie.
No to może się ten...
kilka bitew.
20.
Sekunda. Ja tak poczekam te 10-15
Jeszcze nie jest 20.
2, 3,
sekund.
Tak, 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 bo...
4, 5.
Bo to chuj wie jak to liczy czasami tam. Coś się zatnie.
No, a żeby nie wygrać i mieć bitwę w plecy jeszcze, nie?
No, to w ogóle. Pamiętam jak się wkurwiłem raz, kiedy przez przypadek pojechałem zniszczonym i wygraliśmy, nie?
O!
Tego wkurwo nie zapomnę nigdy. Dobra. Kiełbasy do góry i jedziemy.
O, zaraz się go odpaliła w czas.
Jestem w szoku, że nie ma tych problemów, co były wtedy.
No.
Nie kracz.
Kiedyś.
No, bez kitu.
Coś ogarnęli z tym. Świąteczne reklamy. To lubię.
105, 50 na dół na safe. Reszta góra. Najszybsze pojazdy tutaj, te wolniejsze przy kamieniu. Ewentualnie jeden przy budynkach, drugi przy kamieniu. Kanus góra. WZ5, a też góra może zagrać tutaj. Nie oddalać się tutaj, żeby nikt sobie nie pomyślał. Tak już wczoraj takie też były rzeczy. Tylko i wyłącznie grałem przy górze. Myślę, jak ten zagraj agresywnie na tym środku.
Miałem nie łamać.
Dobrze, Pixel, dobrze. Panie prezesie. Jest bacik.
O, ja lecą, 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 lecą.
Jedźcie, jedźcie, jedźcie. No to tam na dole ich trzymajcie na razie. My podjeżdżamy, podjeżdżamy tutaj. Ja sobie tą fałką bacika celuję, nie? No, E50 zebrałeś. O, moje pociski są za wolne. Dobra, zrotujcie z tą 105 i E50, zrotujcie tutaj naokoło hila. Jeden i drugi. Naokoło hila.
Spróbujemy, ale...
A
Bo oni mas będą bili od boku zaraz, nie? Więc będziecie bezużyteczni.
my trochę w piździe PK jesteśmy z tego bata.
No wiem. Ale on...
Wioskę mu dałem, wioskę.
Ja ładuję, ja ładuję, ja nie, ja ładuję. I tak on jest -1.
Którego może stopiątką coś wyjebać.
-2. Kap też, nie? Tam panowie na kapie wiadomo.
No, kapsel już patrzy tam.
No dobra, dobra, jest okej. Obiedźcie tego heala, jest okej.
ZKD.
Dobra, piątka i 700, 700. Kurwa, farmią mnie. Ja jadę w kapa, to jestem minus.
Masz, nie wykrył.
No dobra, no musimy coś...
Wykapowałem coś.
20 sekund.
Kurwa, mać no.
Nie spotu, nie bat.
Tyle. A, bo to kurwa tu.
O, 10 sekund, 10 sekund.
Dobra,
się wiecza, przyklej się, przyklej się i się przyklej do skały, dobra. Przyklej się do skały, będzie git. Kapsel cofaj, bo cię wypierdolą. Ci zablokuje to. Okej, jest okej. Stop. Uwaga, 105 idzie.
Kurwa, 277, 277 mi kontruje.
O.
Ej, nie puszkiemy tego wszyscy? Jak dojedziecie?
Już nie wiem, masz cross od lewej, dostaniesz tak w sterze.
Nie. A, piątka mi tu wyciąga.
No.
Chuja to zrobię.
A dojedź Zarek 103 na objazd. Tego 277 spróbujcie zrobić. Ale nie wiem.
A, chuj.
Bijałem
Dobra. Nie wygramy tego już.
Crossy, no tego nie wygramy. Crossy, no.
Czy gdyby tu były trzy czołgi, byście to zrobili, nie?
No tak.
O Jezus, syf się już zaczyna.
Dobra, rozgrzewka fatalna. Ale mówiłem, jeden magazynek, a są dwa.
Puszczam.
O, to urwisko to jest ciężka mapa. Kurwa, to jest ciężka mapa do gry.
No.
Kurwa, tero taką patrz.
Już czysto. Fajnie, że mam Ebra. Tutaj Ebr to kurwa zrobi robotę jak skurwysyn. Beczką odbija już tutaj na lewo. Resztą będziemy tutaj na razie na te górki, tak jak zawsze. Mamy Ebra, panowie, no kurwa, on zobaczy to w chuj szybko, więc będziemy szybko reagować. Potem tym leopardem z beczką 430 ugrać ewentualnie wydmę, jeśli grają kapa. A resztą od góry gramy. Zobaczymy, no nie wiadomo co.
Mocni są.
No.
Chyba, no to ci nie mów tak.
2000 błęd.
Mhm.
Jezus Maria, no.
Mać.
Ale tam ci byli słabi.
No bardzo właśnie, żeby to tak przegraliśmy.
Trzeba pierwszą wziąć.
Jest KPZ. Dobra, olewamy KPZ, jedźcie tutaj w trzech. A nie, dobra, jest 277. Jedź beczką Leopardem tam, a my gramy tutaj tego 277.
To jest chyba tylko to, albo robią mocny objazd.
Dobra, chodź. Beczką weź i a my... Tak, to jest chyba tylko to. Musimy wjechać tego 277, oni resztę kapa lecą. O kurwa, o kurwa, o kurwa, dobra, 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 jest okej.
No nie,
Od środka sobie, do środka sobie zagrajcie. A Leopardem graj z kapa, nie? Jest okej.
Jasne, jasne.
Z głową grajmy. Ebrem leć na kapa ich Ebrem. Bo zaraz zginiesz. A coś na kapie strzela za 800, nie wychylaj się tu kapsel. Jedź tym Ebrem wydmy. Wydmy. Ale spotujcie też pod Leoparda, wy wychylaj się pod Leoparda, na wieżę graj, żeby to widzieć. Bo my nic nie widzimy. Zero. Uważajcie, 800 z bazy coś bije, nie? Ale po to Ebra, żeby on to spotnął. Tutaj też może też polecieć od nich. I będzie trochę lipa, ale tam mamy z tego tyle, to tą beczką trochę dojedź. Teoretycznie Ebr... Ty, a jakby Ebr... A nie, dobra, na razie Ebrem iść na kapa, bo możemy z Leopardem i z Ebrem i beczka na kapa wjechać w trzech, nie?
Mogą.
Można by spróbować, no.
To jest pięciu, jeden jest na bazie.
Jest ich trzy, no właśnie, jest...
No to czego zrobią, no ja bym już jechał.
Ale ich jest pięciu, nie ma ich jest sześć, jakby było ich sześciu, to okej.
Ale jeden na kapie, no to jeden pewnie będzie tu gdzieś może być, jeszcze jeden. No i...
Ale Ebr jest na hita, no to na... Dobiją nam Ebra, jest dwóch na kapie. O, jest, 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 jest. A nie, to jest... Znajdujmy tutaj generalnie, tutaj stoi coś, tu coś stoi.
Jest.
Tam gdzie zaznaczyłem.
907 tu jest.
Tam gdzie zaznaczyłem coś stoi. Za 850 mi zajebał.
Uważaj siwy w tył, bo
Kurwa, mamy krzyżówkę. 907 wyjeżdża. Ten Gryfon mnie zjada, kurwa.
Dobra.
KPZ,
KPZ wyjeżdża, KPZ wyjeżdża, KPZ wyjeżdża. Beczko, musicie... Chodź w KPZ kapsul do przodu, do przodu. Bo nas wykurwią.
Jedziemy po niego. Robicie. O tego tu się.
Dobra, róbcie tego 277.
277.
Ej, 277 z góry 854 AP.
Strzała 277.
Dobra, zginął, zginął staran. Okej, chuj z nim. Beczką klipa dobrego dawaj. Pixel, nie spizy, nie strzelaj, tylko pewne pechy.
Bardzo mi zajebał.
Stój, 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 po co jedziesz? Stój! Dobij tego DPA. O.
Kurwa, Tomek poszło.
Dobra, jest okej, jest okej. Darek, uciekaj w te budynki.
Uciekam, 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 bo mi ty zajebał ten chuj jebany, ten właśnie mi wyjebał.
O kurwa.
No i teraz mi 907.
O kurwa. Nie ma dramy, nie ma dramy, nie ma dramy. Beczką, beczką.
Kurwa, ty leopardem nie uciekniesz.
No ale Leopardem uważaj, bo ci 907 spotni.
No nie, nie, nie.
Spotnij 109. Uciekaj stąd, uciekaj stąd. Ja bym stąd spierdalał.
DPV jest na strzała.
Spierdalaj stąd. Dawid, jedź sobie od bazy. Tutaj tu masz taką.
Ta, ta. Właśnie, no ja właśnie 121B, 121 punktowałem. 3 pechy mu dałem.
Oni mnie w ogóle nie spotnęli, oni nie wiedzą, czym ja gram.
Tak mogło?
Jadą po ciebie, jadą po
Czy myślę, że się domyślają, ale... Nie no, wiedzą, że tu jestem, ale no nie miałem spota.
No, ale graj sobie safe z tyłu i tyle. A Ebrem załóż, Ebrem, jakby Ebrem założył bazę?
Ja tego DBV.
Mogę spróbować w sumie.
Pixel, spokojnie, bo DBV ci może.
Nie ma go tu.
Zobacz, z bazy masz, Dawid, bicie na 121, kręcisz się, a masz z bazy 121
ciebie.
No, no tam, no miałem, ale wtedy wiesz, już był frontalnie do mnie, już by raczej go nie przebił.
bicie. Dobra, próbuj go z bazy wyjąć, próbuj go z bazy wyjąć i tyle. Masz tam.
Musisz go z bazy wyjąć, bo ja tu jestem zamknięty teraz.
Tak. Pixel, uważaj, by ci stąd nie zajebali, nie? Tylko Pixel go ci spotnie.
Jakby mnie beczką skowerował, to ja bym tego DBV dobił.
Beczko może Pixel wychyl się teraz od lewej troszkę delikatnie, żeby go spotnąć Dawidowi, a Dawid go jebnie. O kurwa.
Ty, jak ja się z nim minąłem.
O kurwa, no to zajebiście.
Dobra, ja go porobię, to jest bocik jakiś. Patrz, co się tutaj dzieje zaraz.
No,
Okej, może jednak nie.
no będzie ciężko w chuj.
No, spota i widza DBV chyba to jest.
W krzaku chyba siedzi typ.
Kurwa, jeden szcz.
Magazyn.
Macie na trzy strzały, dobra.
Kurde.
Jest ok.
Nie no, ale nie...
O, się tak kurwa.
A.
O, dobra, grajcie środek, grajcie środek, parny, grajcie środek. Kurwa.
No więcej się nie dało i tak bym nie zrobił na DPM.
Mamy lighta i chuja, kurwa, gówno zagraliśmy. No,
Nie, no to jest na luzie do zrobienia, to jest każda strzała.
no jest, jest, jest.
To bez problemu, po prostu zdejmij to.
Gdzieś jest, on może być za kamieniem, może być za kamieniem, Pixel może być za kamieniem, ja nie wiem, wątpię, że on uciekł stąd.
Nie no, nie ma go.
No Dawid, graj teraz te wydmy, safe. Albo no to.
No i tutaj musisz Ebrem się popisać.
No, to masz?
Weź ich tam po prostu na spotnij ten. No zasięg masz dużo lepszy. On ciebie spotnął z 350 metrów dopiero.
No.
No tak, ale wiesz, to nie wiem właśnie, bo tam to będzie na wydmę polecą albo kap, nie?
Nie no, wystarczy, żebyś...
Dobrze, jak zagrasz te wydmy, a Pixel cię będzie coverował gdzieś stąd, ja uważam, że stąd Pixel powinien być bliżej Ebra.
Ale szukam jego. On mi zaraz na dupie się nie pojawi.
Aha. Żeby tutaj zaraz się stąd nie wyje...
Ale kurde, lightem to mogłeś mi od razu pomóc, nie? Tego DBV otrzymać, a tak on wyjechał na mnie. Plus 907.
O.
No czy wiesz, ja tam byłem też szotny, nie?
Kurwa, gdzie on
Tak jakbym dostał jeszcze jedną paskę, już bym był kompletnie już.
Ale mówię ci, oni się spotną z 350 metrów. Ty możesz im przed mordą przyjechać, oni nie będą wiedzieli tego.
Gdzie on?
Jest, spokojnie.
Kurwa, znikł.
Nie strzelaj, on go Ebrem skończy.
Nie strzelaj, nie strzelaj tym Ebrem. Na razie czekaj. O tym Ebrem uciekałbym, oni tu mogą na ciebie jechać. Ty nie wiesz, że to nic, bo tak stoisz, a jak powiedzie na ciebie w trzech wyjadą.
Nie no, niech dobrze to 907 prosto objedzie. Nie wiem, ja bym tymi wydmami podjechał.
No, ale oni mogą tutaj we trzech być. I on zginie.
Pixel pewna pecha to musi być, nie? Pod środek może ci coś Pixel podjechać na spota. Od nich. O, masz takie krzaki, kurwa.
Jedź tym Ebrem od drugiej.
Tak, nie? No.
Mm.
Wiesz, bo Pixel to cię mogą stąd zaskoczyć, nie?
No.
Jak dostaniesz.
Oni będą czekali na nasz błąd. Musimy po prostu... No oni wszyscy na strzała.
O, właśnie. O. Zaraz DBV wyjebie.
Jak to jest, że oni mają dwa medy i TDK i mnie widzą, a ja mam lighta, ja nic nie widzę?
No bo kurde, jakoś Ebr nie mrawy coś. Dawaj, wykorzystaj, że masz Ebra, no.
Kurwa no.
Ale mówię ci, ty możesz sobie jeździć tutaj, oni ciebie nie spotną. Nie bój się.
Tutaj coś na bazie na 100% stoi.
No tutaj to ostrożnie, bo masz krzaki, nie?
No. No. Ładnie, tu cię mogą spotnąć akurat z tej pozycji. Kurwa, no, żeś.
Ale no spróbuj się wychylić, bo ty teraz nic nie spotnąłeś, kurde. <laughs>
No, czekaj, spróbuję od góry.
No nie, od góry bez sensu.
Dobra, czy masz.
Jak od góry? Tam masz krzaki.
2 minuty są, nie? Więc no.
Ajajaj.
7 kurwa objedzie.
Się celuj w krzaki, celuj w krzaki, bo on jedzie. O kurwa, masz spota znowu.
A skąd ty możesz tego spota dostawać?
Nie wiem, chyba stąd, no bo skąd?
No tutaj DBV tylko tak naprawdę. Ale gdzie ten 121 może być?
Ty, stąd! Może stąd.
No też możliwe, 121 może tam być.
No przecież on tam był wcześniej.
Ale wiesz, mógł podjechać już 907.
Widzisz?
Kurwa tak stoi, że ja mu nic nie zrobię.
To ty ja bym teraz... No, tędy wyjedzie bez spota.
Teraz dałeś dupy,
Nie strzelaj się z nim, wycofaj sobie.
Spierdalaj stąd, no. O.
Spróbuj to 907 na ten. Tutaj też masz krzak taki, nie? A nie, dobra, on nie jest...
Mam spotek.
No 121. Dobra, minuta, no przegramy czy nie? Dawaj tym Ebrem.
No to jechać tą 50, bo to już gdzie, to wszystko na strzała.
On cały czas tu stoi, tak.
Nie strzelaj, zostaw 121, spróbuj 907 znaleźć.
O, DBV pewnie, kurwa, gdzieś oni te chuje są dobrze ustawieni.
Beczko, dawaj, no zginiesz to zginiesz.
No, zaryzykujmy, no zginie to zginie, dokładnie.
30 sekund, ludzie.
To jest DBV.
Dawaj.
No poczekaj, no, żeby oni też nie wie.
On ma minus, jest na strzała 121.
Dałeś mu jedną?
Tak.
O.
Dwie peski, musisz coś dobić.
Ojeju.
Oj, kurwa.
Musisz coś dobić.
Zawsze aima celowałem, bo nie miałem jak kiedy skupić.
O.
No wiadomo, że z auto-aima, ale...
Poczekaj, poczekaj, Dawid, na razie. 907 KD, Pixel.
Nie pikuj na 907 tym ebrem.
V jedź dobi.
Spróbuj tego.
KD jest, KD jest, KD jest, jedź na DBV.
900. Kurwa.
Kurwa, Dawid.
Nie masz pestek? Ty no Dawid, powiem ci...
Ja pierdolę.
Mówiłem jedź na DBV od początku.
Ale kurde, tutaj mogłeś zrobić wszystko. Ty miałeś ebra, człowieku.
Remis grajcie, oczywiście.
No.
<laughs>
Ja pierdolę.
Mogę zrobić wszystko, kurwa.
Ajajaj.
Mówiłem jedź na DBV.
Nie no, jakby mógł.
Już dobrze, no panowie. <laughs> Ja jeszcze.
Nie no, ale to było do wygrania, to było za darmo, no.
No.
Nie chciałem mówić, bo tym ebrem to naprawdę, kurde, tak tutaj spieprzyłeś, to tak łatwe było do zrobienia.
No, jak zwykle, kurwa, jego mać.
Otwarta mapa, no kurwa.
No tak, no lepszy map nie mogło dać, no procho może.
Na tej mapie, kurwa.
Wiesz, tutaj żadnych krzaków, ty mówię ci, 300 metrów i oni by ciebie nie widzieli.
Zjebać lightem.
Nie, bo może raz, ale nie mam jeszcze jaj, bo nie jeżdżę jeszcze dobry Ebron, nie chcę
Lightem, kurwa mać, po prostu.
Ja też bym tak ci nie pojechał
się rozjebać.
Kurwa, 15 minut.
też.
No, Ebrem trzeba umieć grać, to fakt akurat.
O.
Kurwa mać.
Dobra, Dawid, zmień te lighty w takim razie, graj na normalnych. Parą chcesz na lighty wejść? Albo...
No ja nie mam, ja bym chętnie <laughs> zagrał, tylko nie mam już.
Aha.
Ja nie mam lightów.
Dobra,
Chyba żebyś naprawił, ale to nie wiem, sensu.
Grajmy normalnie już, bo znowu 15 minut się pierdolimy.
grajmy normalnie, bo...
No brakło też szczęścia, kurwa.
Nie no, ostatnio Ebr fajnie oddawał.
O fajnie, ale... Trzeba mieć ogarnięte lighty.
No trudno, trudno. Zdarza się. Ale tutaj naprawdę, to proste było do zrobienia. Ale klan mocny był.
No.
W miarę okej to wyglądało.
I chuj! Ciągle 200, ten kurwa błęki.
Szkoda, bo 6-7 czasu zabrakło, kurwa. No mogłeś zrobić wszystko.
Dobra, już.
No wiem, ale się nie, muszę się potrenować tym Ebrem, ja nie umiem.
Już dobra, na spokojnie, no.
Tu nie graj, kurwa, lightem.
Już nie ma co ciągnąć temat.
Dobra, CS tutaj, dwa ruskie tutaj.
Przy kurwie czołg przez ścianę.
Do góry, tylko do PNR chyba do góry, albo Chieftain do góry. Pozostała ekipa tutaj niżej. W tych narożnikach.
Co jest mid?
Tak, środek, ale safe, nie?
15 minut. Za 40 punktów, ja pierdolę, no.
Mm.
Gang jakiś, kurwa.
Gangbang tam kurwa będą robili wszyscy.
Czy dzisiaj? Dwie
O, nasz poziom.
Cicho.
No tam to powinno być win na luzie, nie? Przestrzał pod APCR proponuję 260 ci. Okej, gramy spokojnie.
Chyba górę grają, nie?
Mogą. Przestrzał zrobimy zajebisty, jak grają w górę. Leci? Gdzie jest drugi? No.
Jak mają coś na środku, to mówcie, nie? Typ 5 dojeżdża. Typ 5 będzie od środka grał.
To jeden niech się na tam typa patrzy, nie?
No chwila, niech on wyjedzie, to go spompuje. Za darmo.
Trzy rolki.
Aha. Dobra. Nie wychylaj, nie wychylaj się, nie wychylaj.
Myślałem, że od WZ żeś przyjął.
Nie no, czwórka też.
Teraz muszę się schować.
Coś do mnie z hajka strzeliło, nie wiem.
Przestaw się jednym do góry do Chieftaina i z Chieftainem podjedźcie pod tego 277 na róg. Ten, co ma HP w miarę. Kanus może?
Polecę konusem, chyba że
Jakieś dwa czołgi.
Przestaw się tutaj. Ktoś do Chieftaina do góry, kto tam jest najbliżej?
polecę konusem.
No to ja z Heavikiem jestem.
No to dawaj, dawaj, dawaj do tego Chieftaina i z góry sobie podjedźcie pod tego 277 na róg. Celuj się, bo w ogóle nic nie celujesz.
To jest 900 HP mam, no to ci.
277 da mi pechę. No dobra, no ale jak wyjedzie, to dasz pechę, no.
Gdzie my mamy jechać tymi chieftainami?
No tam grajcie od tej góry trochę.
Blindują mnie.
Czy...
Kurwa, coś mnie przebija.
Darek, ale spokojnie, nie?
Wiem, widzę, widzę, ale to nie ma na mnie bicia, tylko wy tu jesteście, to muszą na mnie ruszyć.
No dobra, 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 dobra.
Są Musumaru, nie?
Będę tego 277 wyjechać na razie. Tam też czwóra trzymuje.
No, widzicie co jest.
I...
O, kurwa, to mają 215 P.
Tym CS-em możesz podjeżdżać chyba, co? Czy nie?
Znaczy, no ja na razie biję, nie?
Aha.
Jak mam bicie, no to strzelam, nie?
Aha.
Do mnie jebnęli ten EV ten, kurwa, o.
No dobra, dobra.
No ja tego FV trzymam.
No.
To już nie wyjeżdża.
Darek, nie, nie, to była głupota była wyjazd na środek. To...
Ja pierdolę,
To bez spota jest jeden.
Ale wiesz, nie wyświetlił się tu, nie ten typ, tylko ten drugi tam EV jest.
no nie.
Tak, ale mogę sobie grać bardziej na wieżę, bo tak to tu wiesz, że chwilę dolną.
A tu od góry byście mogli podjechać na róg?
A, gra.
Czy nie za bardzo? Od tej góry pod 2, 7 średnio.
Raczej średnio. To jak wyjedziemy, to tu jest przestrzał, to jest gleba od razu dla jednego.
A ewentualnie cofnij jednym tutaj i tędy podjedź, tą uliczką, co masz HP i wtedy pod tego 277 podjedź, żeby go spotować.
Znowu, kurwa, szalkę jebane, no. Ja pierdolę.
CS-em jest 6.
Dobra, to ja podjadę.
No żebyś też, wiesz, no, cofnij tutaj tą uliczką.
Ja tam mogę konusem, no dobra, nieważne.
Jeden bez spota.
No dobra, to sobie, wiesz, dalej sobie podjedziesz, to będziesz mógł tego 277 tuc, nie? Bo tutaj nie możemy za bardzo się tymi ruskimi wychylić.
Uważaj, Dawid, na tego EV.
Ta, wiem, ale to jestem na wieży.
No.
To ty podjeżdżasz Dawid tam?
No, jak możesz, Dawid, to podjedź pod te,
Mogę spróbować podjechać, no.
No dobra.
podjedź pod, tylko żebyś się nie wylał, tak jak Darek, nie?
Ta, wiem, polecę bardziej po krawędzi.
Zaraz kurwa typ ci za 1000 jedną z hek.
Nie, poczekam aż ten.
Ci wyceluj w 277, jak ja zbiorę, to ty dasz pechę.
Celuję, celuję, no.
Skały celujesz.
Proszę.
O, dobra, dobra.
Brawo, brawo.
Bicie.
O właśnie, o to chodzi, żeby tego chuja wyciągnąć stąd 277. CS go powinien wyciągać się, jak pojedzie dalej. Nie wiem, czy będzie. A jedną...
Ale ja się boję, bo ja, no tego źle jest, nie?
Kapsel, a tutaj nic nie ma? Tutaj nic nie ma?
No jeden jest bez spota, więc nie wiadomo.
Kapsel, próbuj od lewej grać, delikatnie. Na tego 277.
No właśnie, jak ja to jestem konusem, to ja nic nie dostałem w ogóle, jak jestem na proxy, nie?
No to dobra, no to kapsel od lewej sobie zagraj tym. Tutaj od razu potem i tego 277 wyjmiesz.
Kurwa, znowu długa bitwa jest, ja pierdolę.
Bo kroją takie taksy na kampę.
Dawaj, dawaj i od tej lewej sobie tutaj od razu pod ten nasyp i wypierdasz tego 27.
Ja dostałem spota stąd.
Lewik jedzie do was, Lewik jedzie do was.
Jest coś tutaj na pewno.
Jest coś to nie. Jak coś jest to nie.
Lewik
Jak coś jest to nie. Kurwa. O! E4 się przestał.
Jest T62, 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 jakbyście mi pomogli.
Jak nie wyciągnęła? Ale jak?
Pomóż, pomóż.
Spróbuję ci jakoś, ale chuja mam przestrzał.
Kurwa mać.
Kurwa, jeszcze sam gram.
Nic nie gramy dzisiaj, nic.
No.
Nie
Jest jeszcze źle, oni mają słabe czołgi.
Przychodzę, kurwa.
Mają, ale tutaj ciężko jest cokolwiek zagrać.
Kurde, tylko ja mam takie lagi.
No, tempo na
Jak się bardziej wychyli, to
A, no to dlatego pisałem, ale nie odpisałeś mi. <laughs> Pytałem, no.
Dobrze, Ostatnie manewry w życiu.
Nie da się
Oni tutaj na rogu nie ma sensu się wychylać, nie? Oni tam stoją ujebani.
Chyba, że mogę.